Chłopie, ostatnio facetka z matmy do mnie mówi, nie? Ty, do odpowiedzi, bo gadasz. Ja się oburzyłem, znowu będzie do mnie. Wstaję i mówię, od kiedy my kurwa na ty jesteśmy? Co ja piłem z tobą?
Ja, ale pojechałeś!
No.
Szacun, stary. I co dalej?
No i dalej to ja sobie muszę nowej szkoły poszukać, wiesz?
O, a.
Ale się najebałem.
No co ty gadasz? Dopiero pół piwa wypiłeś.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Dobra, ja cię do domu zaprowadzę, chodź. Ale weź to najpierw do końca wypij.
Ty, słuchaj. Jesteśmy w nowej szkole, nie?
No.
Musimy coś wymyślić, żeby dojebać fame, żeby nas wszyscy szanowali, nie?
To ja już mam plan. Nagramy filmik na YouTube'a. Ciebie pierdolniemy cegłą w pysk, a ja siądę gołą dupą na mrowisku.
Zajebiste, będzie fame dojebany.
Ale stary, mówię ci, jak matka mordę piłowała za ten tatuaż wczoraj na mnie. Masakra.
No weź go pokaż w ogóle.
Pa.
O, W S T G. Ty, a co to znaczy?
Wyższa szkoła trzepania gąsiora.
Ło, chłopie, szacun. Patrz, co ja sobie odjebałem.
J P na dziewięćdziesiąt procent. Zarąbiste. Zarąbiste. No siema ziomek. Masz coś poratować może? Jakiegoś pułkowniczka? A może mocarz chociaż? Dobra, na razie. Pustostan.
Czekaj. To może ja do matki zadzwonię i zapytam, czy Akodin jest na chacie.
A Kodin? Przecież to jest ten kaszel.
Chłopie, jak jebiesz osiem tabletek, to odlatujesz jak tupolew.
Dzwoń, dzwoń. Ty, ła, obczaj to, jaka foczka tam idzie.
Czekaj, Pokemona łapię.
O stary, jak pamięciowa dzisiaj wieczorem siądzie. Ła.
Ty, to jest moja matka!
Co? Jak, jak taka, tak, taki lachon mógł urodzić takiego nemezisa jak ty?
A zajebał ci ktoś kiedyś buta w głowę?
O stary, ale bomba! A Kodin zajebisty.
No chłopie, ale jazda!
Yeah.
Ej, widzę tęczę!
Ja też!
Twoja matka miesza bigos łokciami.
A, a twoja matka klaszcze u Rubika!
A twoja matka czesze kotlety.
A twoja matka kręci kołem fortuny!
O ty, walimy solówę, kutasiarzu przegiąłeś. Ty, patrz jaki duży kiep.
Mm, mentolowy.
Chłopie, zajebioza.
Palimy po trzy.
Tylko nie przeciągaj.
Okej.
Ja sobie chciałem wieczorem jakieś filmy pooglądać. Znasz coś fajnego?
No chłopie, ja to tyle filmów znam. Dawaj, zapisuj, ja ci będę dyktował.
Okej.
Ym, to może ym, Zbuntowany Anal.
Okay.
Ym, y, Anal z Zielonego Wzgórza.
Okay.
Yy, Analni Strażnicy też, fajne. Ty patrz, to moja dziewczyna. Śliczna, nie?
Przecież to, to jest ta piosenkarka Katy Perry.
Jaka Katie? To jest Lila, moja dziewczyna.
Ale przecież tu jest nawet napisane Katy Perry.
Ty, ty się chuja znasz.
E, e, e! Masz mi oddać te złote siedemdziesiąt, co w zeszłym tygodniu pożyczyłeś.
No przecież oddam!
No! Bo wszystkie kanapki w przyszłym tygodniu w szkole ci zabiorę.
Yeah. Uh. Yeah. Uh.